Witam. No właśnie nie różowe, tylko czerwone, ale muszę mieć na zmianę rękawiczki. Powiat iławski, Iława i okolice, temat turystyczny okolice. Jestem nieopodal ośrodka wypoczynkowego w Sarnówku, ale to oddzielny temat, temat ośrodka jest bardzo piękny, pięknie położony nad jeziorem Jeziorak. Sarnówek jest w, w, w odległości około no ponad dziesięć kilometrów od Iławy. Rowerem jadę godzinę piętnaście minut. Tempem swobodnym, nie, nie przyspieszonym. No. Teraz troszeczkę przejdę na, żebym miała wgląd i Państwo na tablicę informatyczną. Tam widnieje nazwisko Maxa Toeppena, to badacza właśnie tych ziem w dziewiętnastym wieku. Był on historykiem i pedagogiem. I właśnie mamy tam zdjęcie takiego potężnego drzewa, które za chwilę właśnie pokażę. Ja go nazywam baobab, a baobab, tak, ale to jest jesion wyniosły, bo baobaby u nas nie rosną, ale jest taki wielki jak baobab, chociaż nie widziałam baobaba, ale tak sobie właśnie wyobrażam baobab. I mam obwód pięćset dwadzieścia metrów. I co jeszcze powiedzieć? Właśnie, a jest pomnikiem przyrody i nazwanym właśnie imieniem Maxa Toeppena. I teraz się właśnie przemieszczę w tamtą stronę i będę szła wśród wyniosłych pokrzyw, <laughs> bo prawie sięgających mi do, nawet nie do pasa, ale do, do, do prawie do głowy, więc też nazwałam je pokrzywy wyniosłe. <laughs> Ale pokrzywy są zdrowe i dla, dla włosów na parę czy do picia, więc niektórzy nawet jedzą. Znam taką osobę, która sobie smażyła pokrzywy na, tak drobno pokrojone na, na patelni, chyba nie wiem, czy z masłem, czy z olejem, i potem na to wbijała jajka i robiła jajecznicę. I teraz proszę bardzo. I co my tu mamy? Czy to nie jest baobab? On z oddali to wygląda jeszcze mniejszy niż jest, ale jak ja na niego patrzę, to jest, jak się odwrócę i w rzeczywistości na niego patrzę, jest to wielkie, olbrzymie, ale nie leżące tym razem, rosnące drzewo. Nie wiadomo ile lat. Popytałam się w nadleśnictwie, w tym roku byłam właśnie chyba w maju i I właśnie pytałam ile, ale właśnie muszę się jeszcze dowiedzieć, bo wtedy jakby nie uzyskałam odpowiedzi. No proszę. Odwróciłam się, żeby iść do przodu, bo jak będę szła do tyłu, to nie wiem, czy się nie przewrócę. <laughs> Jeszcze idę, idę. I teraz już się odwracam. I to jest jedno z ramion, czyli jakby powiedzieć konarów tego jesiona, tego drzewa wielkiego. Też jest wyszczuplone przez kamerkę. Jest o wiele większe. Znaczy takie potężniejsze. To wszystko jest takie jakby, mówię, wyszczuplone. Tu przemieszczam się obok pnia. I tam kolejne konary. Takich długich konarów tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Takich długich konarów. Nie wiem, ile one mają metrów, ale po kilkanaście, moim zdaniem ponad też dwadzieścia. O, jeszcze tak to zrobię. To takie jakby takie węże. Też takie węże <laughs> wystające z pnia. Olbrzymie węże, też takie jak węże boa. To pokazuje te konary, ale one też robią wrażenie, bo są wielkie. Całe drzewo jest wielkie. Można tu przyjechać, jak się jest w Iławie, albo mieszkańcy Iławy, czy turyści. Naprawdę zobaczyć te drzewo. Są tu też dwie ławeczki. Można tu sobie posiedzieć, bo ponoć takie miejsca, gdzie rosną takie wielkie, olbrzymie drzewa, mają taką swoją energię i, i moc. Tak słyszałam. I można może tu nabrać takiej energii i mocy do działania. <laughs> No ale nie wiem, nie sprawdziłam, a dzisiaj już chyba nie będę tu siedziała zbyt długo. No także pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.